Kili aż tyle.
No to zakładamy pierwszy.
Już może boostera w końcu dostaniemy.
Milfami.
Dobra, no to
Mister Malik zgoniarz, ale ekipa.
No, mądrze do was powiedział, kurwa.
Cicho. To niech jedna osoba już idzie pod tego, spoko kordy.
I bracia Marszak mnie gonią.
Gdzie iść? Ja pójdę, tylko po co?
No to nie wiem, no jakieś z tego, małe kordy.
O! Aga, nie, od równika pada.
Kurwisko, rzuć liście.
Przestaniecie ich, kurwa.
Dobra, idę tego bizona dojebać.
No nie, kurwa, Fajnie, 10 minut zakładania gildia, wy robicie rozpierdol, kurwa.
Chodźcie tego Widzewa zabić.
Nie wiem, idź 500 na 500 kordy i tyle.
Wykurwiać z tego kanału, jak ktoś ma przeszkadzać, nie wiem.
Liście, liście, liście.
Słyszysz?
Weź kurwa,
Muchacho.
No.
powiedz tym kurwa bizonom, żeby niego nie widział
Ale to po co mnie podpala, idiota?
Cicho! Idź na jakieś 500 500.
Kopia
Nie podpalaj ich kurwa koniecznie.
Jak podleję, to go zabijamy już, żeby nie było.
Już kaseliście zrobię.
I załóż tam, bo znaczy załóż, no za 10 minut ty zakładamy.
No to niech ktoś kurwa znajdzie już miejsce gdzieś.
No to mówię, że poszedł jakieś 500 na 500.
Już idę.
Chaos.
Co?
To wpisz G załóż, nie?
Co?
Daj mi itemy.
Nie ma.
To ci miejsce pokażę. Wpisz G załóż.
No daj.
Albo tak, no idź na